I wreszcie po długich tygodniach, po wielkim kryzysie na świecie, po wszechobecnej paranoi, wreszcie wydarzył się cud. Nie, nie znaleziono szczepionki na COVID. Przyszedł mój film. No, tak więc mając film, wreszcie mam okazję postrzelać. Jako że ciągle jest kwarantanna na dworze, to nie bardzo mógłbym wyjść postrzelać na dwór, a bynajmniej jest to etycznie niepoprawne. Tak więc zostanę w domu i będę robił zdjęcia w domu. Jako że w domu nie ma zbyt wiele do roboty, to wymyśliłem, że zrobimy dzisiaj makro. Byłem przez ostatnie parę dni zbierać sobie listki i kwiatuszki. Może już wiecie, do czego to dążę. W każdym razie zasuszyłem sobie te listki i kwiatuszki w tej oto książce. I tak, jest to niestety jedyna rzecz, do której mi się ta książka przydała, bo a, sukcesu w fotografii nigdy nie osiągnąłem. No, więc idea jest taka, że porobimy sobie dzisiaj makro. W tym celu dzisiaj e, będziemy robili zdjęcia pełną ramką trzydzieści pięć milimetrów z Ilfordem F P cztery, bo potrzebne nam jest coś o niskim I S O, to ma sto dwadzieścia pięć. Do tego weźmiemy sobie cable release, co jest jednym z najfajniejszych rzeczy, szczerze mówiąc, jakie w fotografii są. Daje to strasznie dużą satysfakcję, nie wiem czemu. O, prawie mi spadł aparat. Ale to po prostu pozwala ła, robić zdjęcie, nie dotykając aparatu. Przez co eliminuje się wszelkie wibracje. Jeżeli się robi makro i to jest duże przybliżenie, to każde najmniejsze szturchnięcie aparatu powoduje sporo wibracji, co może powodować, że zdjęcia będą najnormalniej w świecie rozmazane. E, dlatego właśnie takich wynalazków się używa i jest to niesamowicie satysfakcjonujące, więc ja osobiście uwielbiam z tego korzystać w każdej okazji. No. Więc to nam będzie potrzebne i porobimy sobie te zdjęcia na lightboxie, który już wcześniej mogliście widzieć w moim poprzednim wideo, jak skanowałem, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekaw, może być, może być ciekawie. <laughs> No, więc generalnie prędkość migawki ustawiam na jedną sześćdziesiątą, gdyż jest to najszybsza prędkość, gdzie jest się to w stanie zsynchronizować z flashem. Mam nadzieję, że to pomoże, jeżeli chodzi o migotanie tego lightboxa, bo to, czego my nie widzimy okiem, to wy pewnie już widzieliście na filmie, że ten lightbox tak naprawdę w rzeczywistości te żarówki po prostu strasznie szybko migoczą. Jeżeli ta prędkość migawki jest zbyt szybka, to to wtedy może przyciąć światło, więc mam nadzieję, że jedna sześćdziesiąta będzie wystarczająco wolna, żeby tego efektu nie było. Ponadto przysłona F osiem, żeby znowu to było ostre, to po pierwsze, po drugie, żeby odciąć światło, bo jednak świecimy bezpośrednio w szkło. I co? Film jest jeden sto dwadzieścia pięć, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle następną ciekawą sprawą jest, że pomimo tego, że ten aparat miałem już od pół roku, coś koło tego, to nigdy nie robiłem nim zdjęć, więc tak naprawdę nie mam pojęcia, czy nie ma tu jakichś przecieków światła albo czegoś z tym związanego, więc zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. No, wy już wiecie, ja jeszcze nie.
Generalnie strasznie mnie to ciekawi, czy to będzie poprawnie doświetlone, czy niedoświetlone, dlatego niektóre szoty braketuję, co oznacza, że robię dokładnie to samo zdjęcie, tylko z różną ekspozycją, żeby zobaczyć, mieć jedno bardziej doświetlone, jedno mniej doświetlone i wtedy mogę wybrać, które generalnie wygląda lepiej w finalnym produkcie, bo jak wiemy, nie mam za bardzo opcji, żeby sprawdzić to w obecnej <laughs> chwili. Więc właśnie sobie zeskanowałem ten film i muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z rezultatów, bo wszystko wyszło dokładnie tak, jak chciałem, co jest trochę zaskoczeniem dla mnie, bo spodziewałem się, strasznie bałem się, że te zdjęcia będą prześwietlone, bo jednak świecimy prosto w szkło i jest to dość sporo światła. Ciężko jest to zmierzyć, bo nawet light meter nie bardzo pomaga. I muszę wam powiedzieć, że ekspozycja jest trafiona na większości tych zdjęć. Braketowanie zdecydowanie pomaga, bo niektóre zdjęcia mam ciemniejsze i niektóre są jaśniejsze, więc bardzo się cieszę, że niektórych zrobiłem po dwie sztuki. Ponadto papier bardzo dobrze wygląda, więc położenie tego na papierze zdecydowanie nadało temu tą fakturę z tyłu i teksturę i dzięki temu to wygląda troszeczkę inaczej i jest to, wydaje mi się, troszeczkę bardziej ciekawe dzięki temu. Światło się fajnie przebija przez większość tych listków i kwiatków, co nadaje też temu uroku, poza tymi grubszymi właśnie takimi jak to zdjęcie. Są troszeczkę grubsze liście i po prostu światło się przez to nie przebija, ale też wygląda to dość interesująco. F P cztery bardzo dobrze się do tego nadaje, bo jest po prostu, ma niskie I S O, więc jest bardzo mało światłoczuły, więc takie rzeczy po prostu można robić. I wychodzi to dobrze. Boję się, bałem się, że na takim H P pięć albo innych czterysetkach czy wyższym I S O by to po prostu wszystko było prześwietlone. I tak się o to bałem, ale na szczęście nie jest, więc Muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z rezultatu. Jest to fajna rozrywka. Możecie siedzieć w domu i możecie sobie porobić tego typu makro zdjęcia. I nie musicie wychodzić na dwór, przez to nie musicie, wiadomo, zarażać wszystkich innych ludzi <laughs> kowidem i prowokować obecnej sytuacji, szczególnie, że nie możemy wychodzić z domów. Więc jest to, wydaje mi się, fajna rozrywka, że w międzyczasie się czymś zająć. Tak więc zdecydowanie polecam. A, tak jak mówiłem, ja jestem zadowolony ze swoich zdjęć. Mi się efekty i rezultaty podobają. Co wy z tym zrobicie? Dajcie mi znać, czy wam też się to podoba, czy chcielibyście coś takiego zrobić, czy może zrobicie, może się tym podzielcie, może się podzielcie swoim Instagramem. I dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym. Hej!
Boxes are defeating, purpose always fleeting. I poise questions to the ceiling like an answer gonna come. Truth is too revealing. Life is easier concealing.